Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie z dzieciństwa, który uwielbiałem. Był to makaron na słodko z twarogiem, ze śmietaną, do tego truskawki. Po prostu coś wspaniałego, niezbyt drogiego i w bardzo prosty sposób można to przyrządzić. A więc tak, gotujemy najpierw makaron. W garnku już gotuje się woda, do której wrzucę niewielką ilość soli. Chodzi o to, żeby przełamać smak. Cały deser będzie o wiele smaczniejszy. Yy, I teraz wrzucam dwieście pięćdziesiąt gramów makaronu. Makaron gotujemy tyle czasu, ile zaleca nam producent, a w tym czasie przygotujemy truskawki i twaróg. Do większej miseczki przekładam dwieście gramów twarogu. To jest twaróg półtłusty. Wrzucam pięć łyżek kwaśnej śmietany. Dodaję również cukier waniliowy, jego jest dziesięć gramów. I łyżkę zwykłego cukru. Dokładnie masę wyrabiamy. Twaróg odstawiam i teraz zblenduję trochę truskawek. Pozostałe truskawki pokroję w kawałki. Mniejsze kroję na pół, większe na cztery części. No i gotowe. Czekamy więc nadal na makaron. Po ugotowaniu makaron przeleję zimną wodą, tak żeby on całkowicie przestygł. No i makaron ugotowany, odcedzony, więc teraz możemy nakładać, ale zanim co jeszcze przełożę tylko sos, yy, do garnczka.
Wygodniej będzie się e, wykładało na talerz. Ależ pachnie truskawkami. No i voilà. Eee, jakąś łyżkę. Następnie twaróg waniliowy. Nakładamy ile chcemy, ile lubimy. Teraz poleję sosem truskawkowym. I wyłożę kilka truskawek na górę. Tych pokrojonych. I gotowe. Spójrzcie, jak pięknie wygląda. A jak smakowicie. Więc spróbujmy. Mm. Wow. Wow. To jest po prostu przepyszne. Mm. Jest lekko kwaskowy od zmielonych truskawek. Do tego ten twaróg z wanilią. Po prostu cudowny smak i mięciutki makaron. Mm. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i naprawdę smakuje rewelacyjnie. On jest po prostu obłędny. Mm.